Piękny poranek. Dziś właściwie można by wcale nie gadać, tylko wszystko oddać w ręce tej pięknej przyrody. Jest pochmurno, ale dość ciepło. Nie ma jeszcze wiatru. Niebo zasnute chmurami. Pięknie. Ptaszyna cudownie śpiewa. Trzebaż więcej, by się cieszyć? A no okazuje się, że człowiek potrzebuje więcej. A dzisiaj przyszła mi do głowy pewna myśl. Jeżeli chcę, by przyszło do mnie coś nowego, muszę pożegnać stare. Co to by mogło oznaczać? To znaczy, że muszę pożegnać się z przeszłością. Zamknąć. Mówiłam o tym tysiąc razy, ale to ciągle wraca. Wcale nie jest łatwo. Ale przeróżne gesty, które człowiek wykonuje, tak jak ja ostatnio, kiedy wpadły mi w ręce różne szpargały, które wywołały różne wspomnienia. I piękne, i te mniej piękne, i te smutne, i te radosne. Dobrze jest po prostu to pożegnać. Szczególnie te bolesne. One nie są potrzebne. Trzeba zrobić miejsce na coś nowego. Po prostu serdecznie się uścisnąć z tymi wspomnieniami i po prostu je pożegnać. Niektórzy nazywają to uwolnieniem. No właśnie. Zobaczymy, co przez to okienko widać. O, uwolnić się od przeszłości. Można, wypowiadając tę magiczną formułkę, mówić również: uwalniam się od smutku. Uwalniam się od poczucia winy. Uwalniam się od smutnych wspomnień. Uwalniam się od złości.
I tak dalej, i tak dalej. Myślę, że nie ma osoby, która by nie miała się od czego uwolnić. Tkwienie w przeszłości nie daje tego mentalnego, duchowego, ważnego miejsca. Dlatego by tworzyło się nowe, nowe, a może lepsze? Tu drzewko zaskrzypiało leciutko od wiatru, a tu już zieloniutko. Zaczynają się zielenić alejki, już nie pojedynczymi listkami, ale po prostu całościowo. Takiej wiosny dawno nie pamiętam, żeby tak wolniutko szła. Jest pięknie. Ten ptak się ze mną zgadza, że jest pięknie i że uwalniając się od przeszłości, robimy coś niesłychanie ważnego dla siebie. Pozbawiamy się tego wszystkiego, co nas gniecie, tego wszystkiego, co wywołuje smutek. Oczywiście przecież nie wszystkie wspomnienia są takie, ale uwalniając się, właśnie trzeba uwolnić się od takich. Jak to się robi? Trenując, każdego dnia powtarzając, uwalniam się. I tu kropeczki, kropeczki, kropeczki. Każdy niech uwolni się od tego, co zadaje mu ranę, kiedy o tym wspomina. Przytulić wspomnienia, a potem się od nich uwolnić. Zobaczymy, jak to okienko z drugiej strony, co nam pokazuje. Aha, niewielka różnica.
Zrośnięte ze sobą. Hm. Ale nie sosny. Chciałem powiedzieć sosny, oczywiście popisać, jak ja się to znam na drzewkach. Ale się słabo znam. I po prostu to nie są sosny, pięknie ze sobą zrośnięte i pięknie się przyjaź-, zaprzyjaźnione. Uwolnienie, myślę, że może przynieść same korzyści. Same korzyści, które zaowocują, że przyjdzie do nas nowe, a my, bogaci w doświadczenia, będziemy umieli to nowe przyjąć i cieszyć się. Oho, przed chwilą zero wiatru, a teraz proszę bardzo, wiaterek się ruszył. Ależ ptaszyna pięknie śpiewa. A jeśli chcesz nowego, uwolnij się od starego. Pożegnaj, przytul, uroń łezkę i pożegnaj. Pięknego dnia, spokojnego, radosnego, pełnego refleksji o tym, że warto uwal-, uwalniać się od tego, co nie jest dla nas dobre. No i zaczął padać deszczyk. To zmykam do chaty. Pięknego dnia.